Dzisiaj ważny dzień, dzień premierowy, czyli moja kolejna powieść Zgodnie z prawdą trafia do księgarni. Bardzo jestem podekscytowana, dlatego że dawno już nie miałam premiery takiej właśnie w tym pięknym letnim okresie wakacyjnym, więc mam nadzieję, że będzie to książka, która znajdzie się w tej palecie lektur, które zabieracie ze sobą w podróż, do pociągu, na plażę, w góry, w trekking, czy po prostu na własny balkon, gdzie w okolicznościach pięknej pogody czytacie sobie do kawusi. Szczególnie, że książka, myślę, ma taki wakacyjny vibe z tego tytułu, że jest troszeczkę lżejsza od tych pozostałych, które pisałam. Na pewno też za sprawą głównej bohaterki Patrycji, która po prostu ma fajne poczucie humoru. Ja osobiście bardzo ją lubię. Pierwowzorem takim językowym tej bohaterki była moja serdeczna przyjaciółka Joasia, której zadedykowałam tę książkę, więc no, mam taką pewność, że Patrycja rzeczywiście jest fajną dziewczyną, która po prostu dostarczy Wam rozrywki. Dla mnie ta książka jest no, oczywiście o wielu rzeczach, ale taką pierwszoplanową, która szczególnie mnie jakoś dotyka mojego serca, jest też bardzo szczera i bezwarunkowa miłość ojca do dziecka. Myślę, że o tym mało się pisze i mało się mówi, natomiast Miłosz w tej roli sprawuje się wspaniale, nie tylko jako ojciec, ale także jako partner dla swojej żony. Życzyłabym sobie, żeby takich facetów było jak najwięcej na świecie, więc zobaczymy, czy i Wy podzielicie moje zdanie na temat Miłosza. Natomiast w tym premierowym dniu chciałam serdecznie zachęcić Was do kupna książki, do czytania, do zabierania jej ze sobą <laughs> wszędzie, gdzie możecie. Ona także oczywiście będzie w wersji elektronicznej. Jeżeli już kupiliście, jeżeli książka już za moment, a może nawet dzisiaj trafi do Waszych rąk, pokazujcie ją w sieci, wrzucajcie recenzje, chwalcie się na Facebooku, Instagramie, TikToku, gdzie tylko macie ochotę. To dla mnie jest zawsze super wyróżnienie i bardzo, bardzo ważna sprawa. Dzięki jeszcze raz wszystkim, którzy czytają, kupują. Dziękuję także wydawnictwu, które włożyło oczywiście ogrom pracy w wydanie tej książki. Dziękuję właśnie Asi za inspirację. Dziękuję także mojej czytelniczce, która zainspirowała mnie do napisania tej historii. Jak to się stało i o co chodzi, to przeczytacie, o tym przeczytacie w posłowiu. A z mojej strony to tyle. Ja lecę pisać dalej i czekam na Wasze recenzje. Także dziękuję za każdą z nich i do usłyszenia przy kolejnej premierze.